Donatan, Równonoc, B R X, Kajman. Nie lubimy robić, lubimy się wozić. Ty wiesz, o co chodzi, hymn dla wszystkich Słowian. Nie lubimy robić, lubimy się wozić. Ty wiesz, o co chodzi, hymn dla wszystkich Słowian. Nie dla nas robić w polu, to wiedziałem już w przedszkolu. Potem przez całą szkołę pozdrowienia dla profesorów. Nie dla nas gruba tyra, nie chce nam się wychodzić z wyra. Jest robota, dajemy dyla, pijemy wódkę, jest psycho killa. Gdzieś z kumplem siejemy lenia, mamy w chuj spraw, jest rozkmina. W wiejskim barze szamiemy śledzia, co przynosi nam pani Krystyna. Zalewamy go spirytusem, robimy bałagan i to jest kluczem. Nic mi się nie chce, nic nie muszę, nie ukrywam, że mam słowiańską duszę. Odurzam się niezłym sprzętem, nie mam roboty i jest pięknie. Nie masz siły, to jesteś ze mną i ja to potwierdzam i to jest święte. Jedziemy sobie z wyrobem, a mamy tu tego pełne zastole. Jest tu Donatan i kilku kumpli, którzy się drapią leniwie po czole. O, o! Co oni tu robią, mój kochany Boże? Tak wygląda tu równonoc. Miło mi powitać, jest tu dobrze. Tu jest dobrze, tu jest dobrze ziom, to jest równonoc, Borixon Kajman, tak jest. Nie lubimy robić, lubimy się wozić. Ty wiesz, o co chodzi, hymn dla wszystkich Słowian. Nie lubimy robić, lubimy się wozić. Ty wiesz, o co chodzi, hymn dla wszystkich Słowian. Nie mam czasu zawczasu się martwić, w banku nie mam kasy. Jak każdy młody Polak, mam w chuju ZUS i podatki. Cały rok chcę żałować, tyrać w pocie czoła na wczasy, marzyć o szklanych domach, obserwować giełdowe wpadki. Kitraj hajsem ściany upychaj, zważ go na psy, bo jeździ przypał. Lodek i joint i oddycham, nie chce mi się robić nic dzisiaj. Witam. Tak, Michał wita, gruba impra, jak u Rycha. Odpalam konsolę i splifa, z ziomem w P S A pykam. O, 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 gdy dzwoni domofon, ktoś chyba ma do o ość, głośna muzyka. Odbieram, sygnał zanika. Mama mi mówiła, ziomek, ucz się, pracuj, zdobądź żonę. Tata na to, baw się chłopcze, jeszcze się urobisz po łokcie. Nie lubimy robić, lubimy się wozić. Ty wiesz, o co chodzi, hymn dla wszystkich Słowian.
Nie lubimy robić. Lubimy się wozić. Ty wiesz, o co chodzi. Hymn dla wszystkich Słowian.